Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w układzie kart na lipiec. Oto wasz zestaw kart. Peacock. What's that? Perception, percepcja, ok. Red Garden. Poszukiwanie. Rogaty kaktus, pomysłowość. Złamane serce, karty relacji. Chopwood. W lipcu chyba czeka Was podróż. Mamy kartę podróży. Możliwe, że autostopem dla niektórych, pewnie nie dla wszystkich. Możliwe, że samochodem. Wygląda na autostop, ale pewnie nie każdy podróżuje autostopem. Działanie. Podejmuj działania w lipcu. Podróż w poszukiwaniu własnego ja. Takie działanie zaczyna się od postawienia pierwszego kroku. Myśli, tak. I tutaj ten przepełniony umysł też jest właśnie, nie wiem czy podniosę, ale tutaj gdzie jest ten czajnik i ta herbata się wylewa, nie wiem czy widać, to też chodzi o umysł, myśli. Hagalas, Stars. Baw się w lipcu. Pod pojęciem dbanie o siebie kryje się również dobrze się bawić. Najdroższy, czy robisz to wystarczająco często? Czy masz dużo wolnego czasu, czy jesteś zajęty co do minuty? Życie mija tak cholernie szybko, więc pamiętaj, by po drodze świetnie się bawić. Zabawa łączy nas z naszą dziecięcą ciekawością i radością. I a propos, to od razu mamy wewnętrzne dziecko, a propos tej zabawy. Gdy życie wydaje się zbyt poważne, porzuć swoją listę rzeczy do zrobienia i zrób miejsce na rzeczy, które cię kręcą. Idź do kina, zorganizuj imprezę piżamową dla dorosłych, pohuśtaj się na placu zabaw. Daj się ponieść zabawie i pożyj trochę albo na maksa. Tak więc skoro jest to wewnętrzne dziecko, to bardziej w kontekście nie tyle uzdrowienia tego wewnętrznego dziecka, co obudzenia tej energii zabawy w lipcu i porzucenia powagi. Tak, zachęta na lipiec, żeby zrobić coś dla swojego wewnętrznego dziecka w sensie zabawy. Czy to zrobicie, od Was zależy oczywiście. Taka jest zachęta. No tu dwa psy się bawią. Okej.
Okej. Jest zachęta na lipiec dla Was porzucić kontrolę, uwierzyć w siebie, uwierzyć w swoją atrakcyjność, uwierzyć w swoją moc. Jak paw rozłożyć te, jakby pokazać swoje kolory. Dlatego, że tu jest pokazane jakieś niezdecydowanie. Nie wiem, czego ono dotyczy. Mamy złamane serce, być może dotyczy spraw miłosnych, być może ogólnie jakieś niezdecydowanie, zagubienie czy niepewność. Więc to może być zachęta do uwierzenia w swoją moc, w swoją siłę sprawczą i w swoją atrakcyjność na lipiec. Tu jest ta percepcja i pokazuje się też zachęta do działań. Dla niektórych to będzie dla niektórych ta percepcja, czy jakby sposób widzenia świata ukształtowało się w domu rodzinnym, czyli mamy karmę z domu rodzinnego, więc może być potrzeba przyjrzenia się swoim przekonaniom. Te przekonania mogły być wydrukowane w domu rodzinnym, niekoniecznie Wam służą. Natomiast dla tych, którzy nie czują jakiegoś spełnienia emocjonalnego w tej karcie, to jest zachęta do podjęcia ryzyka i otworzenia się na nowe. Natomiast z tą karmą z domu rodzinnego, szczególnie, że to jest na percepcji, to bardzo możliwe, że na przykład Dla tych, którzy oczywiście to mają, bo to jest ogólne czytanie, na przykład dla tych, którzy są niecierpliwi, impulsywni lub są w trybie walki, to być może jest to coś, co wynieśliście z domu rodzinnego. Również ten rycerz buław no, może zachęcać do jakichś śmiałych, tak samo właśnie jak król buław, bo wcześniej był król buław, do jakichś śmiałych działań i podejmowania ryzyka w lipcu. Takim ryzykownym działaniem może być na przykład podróż autostopem, tak? Akurat tu jest pokazany autostop. Dalej mamy ten aspekt myśli. Rzeczywiście w lipcu dużo jakichś obsesyjnych myśli czy intensywnych myśli, które trochę was będą okradać z takiej wewnętrznej radości, dlatego pojawia się ta karta baw się. Czyli ważne by było mniej analizowania, mniej toczenia walk w swojej głowie, a więcej właśnie podejmowania działań. Także jest dla was zachęta na lipiec podejmować działania, może gdzieś pojechać, dobrze się bawić i generalnie zwrócić właśnie uwagę na swoje wewnętrzne dziecko, kierować się tymi wewnętrznymi pragnieniami serca, a z kielichów bardziej w lipcu, a mniej tym, co się dzieje w waszej głowie. Czyli na lipiec zachęta więcej zabawy, mniej powagi, bo tutaj widać, że ten przepełniony umysł pozbawia was tej radości życiowej. Rogaty kaktus, pomysłowość. Czy z tej energii właśnie głowy, myśli wyjdziecie w lipcu? Raz. Nauka. Tak, wielu z was w lipcu wpadnie na pomysł albo będzie uczyć się właśnie, jak popracować z tym umysłem, bo jest pokazana nauka i tu jest ta pomysłowość, więc niektórzy będą mieć pomysł czy pomysły, czy wpadną na pomysł, co zrobić, żeby z tej energii wyjść, takiego właśnie poczucia zamknięcia, uwięzienia we własnej głowie.
Ponieważ ten giermek monet jest w normalnej pozycji, to wielu z Was na jakiś nowy pomysł wpadnie i z tej energii będziecie mieli szansę wyjść. No w przeszłości ktoś Wam złamał serce, co spowodowało, że nadmiernie skupiliście się na sobie i no raczej dalej w lipcu będziecie na sobie skoncentrowani. Nie na relacji z kimś, ale bardziej na sobie. A ta praca, która jest przed Wami do wykonania, to jest praca z potrzebą kontroli, czyli właśnie z tym umysłem. Siła. A jeszcze coś tutaj dołożę na tą siłę. Tak, dokładnie, no bo to chodzi o umysł. Cały czas umysł. Ósemka mieczy, siódemka mieczy. Ten umysł wasz pracuje intensywnie i ma silną potrzebę kontroli, więc ten chopwood, ta miotła oznacza potrzebę pracy z tym umysłem i co za tym idzie z potrzebą kontroli. Wiele z Was w lipcu wyjedzie, podejmie wysiłek, może niektórzy autostopem, może niektórzy samochodem, zapewne niektórzy samolotem i tak dalej, to jest oczywiste. Niektórzy po prostu w tę podróż wyjadą, a dla tych, którzy nie zaplanowali podróży w lipcu, to jest zachęta, żeby gdzieś pojechać, dobrze się bawić, podejmować właśnie działania w lipcu mające na celu dobrą zabawę spontaniczną, zgodnie z potrzebą serca, tak? As kielichów, zgodną ze swoim wewnętrznym dzieckiem. Jeżeli czujecie jakieś zawieszenie spraw w waszym życiu, jakieś niezadowolenie, to właśnie zachęta do podejmowania działań szeroko rozumianych. Natomiast tu jest to w kontekście, tam była ta percepcja i tu jest to działanie w kontekście twojej prawdziwej tożsamości, dlatego że tutaj mogą być jakieś wdruki z karma rodzinna, z twojego domu rodzinnego, które ukształtowały twoją percepcję, ale niekoniecznie jest to prawdziwe, niekoniecznie jest to zgodne z tobą. Jest to jakby coś, co zostało ci narzucone z zewnątrz i jest zachęta, żeby jakby pochylić się nad sobą i spojrzeć na samego siebie też z lotu ptaka w jakimś sensie. I to jest jakby taka zachęta do przebudzenia się z tych, przebudzenia się w aspekcie przekonań, które zostały ci wdrukowane w domu rodzinnym.
Te myśli mogą powodować właśnie taki konflikt wewnętrzny w piątce buław, różne myśli, prawda? Tu chmura, tu coś tam. Natłok myśli może wystąpić jeszcze w lipcu. Dlatego właśnie jest o tej zabawie, żeby wprowadzić więcej zabawy w swoje życie. No również ta karta może zachęcać do wejścia na przysłowiowe drzewo i popracowania z umysłem właśnie. Tutaj mamy jeszcze jakieś poczucie przegranej lub lęki, kompleksy. Co to jest na Hagalazie? Czy jest to potrzeba transformacji ego, bo tu jest też silne ego widać. Walka. Tak, wydaje mi się, że chodzi o tryb walki i ten tryb walki, w którym długo byliście, to jest właśnie coś, co zostało wam wdrukowane w domu rodzinnym, co macie szansę zmienić, zrównoważyć, tak? Sprawiedliwość. Sprawiedliwość też <laughs> zawsze każe wrócić do przeszłości i zastanawiać się, pochylić się nad skutkami naszych działań, przeanalizować je. Jeżeli towarzyszy wam jakieś poczucie przegranej, to ono jest związane właśnie z waszym umysłem, z trybem walki. To może być no właśnie walka w umyśle, ale też mogliście być w trybie walki wprost, tak? Mogły być wcześniej jakieś kłótnie, mogły być walki w relacjach, albo działaliście na oślep pod wpływem lęków i emocji, albo bez celu i strategii, ale wydaje mi się, że jeżeli byliście w tym trybie walki wcześniej, to on właśnie przyczynił się do tej porażki i Hagalaz zapowiada możliwość transformacji, wrócenia do tej przeszłości, pochylenia się nad nią, no i zrównoważenia ciała, ducha i umysłu, tak? Bo tutaj ten przepełniony umysł nam po prostu jeszcze wyskoczył. Jeszcze wyskoczył na lipiec. I tak samo znowu tutaj właśnie wspomniałam, równowaga między ciałem, duchem i umysłem, żeby mogła zostać przywrócona, to potrzebujecie odbudować zaufanie, Stars.
Dokładnie, wiara i zaufanie. Potrzeba odbudowania wiary i zaufania. Chodzi tutaj przede wszystkim o nadświadomość, czakrę korony, a również czakrę trzeciego oka. Tak, żeby właśnie zrównoważyć ten przepełniony myślami umysł. Tutaj też mamy te obsesje. Dla wielu z Was lipiec może być początkiem zmian, początkiem transformacji, początkiem właśnie kształtowania się nowej percepcji. Dla wielu z Was lipiec to szansa na robienie tego, na co macie ochotę zrobić, wasze wewnętrzne dziecko. Czas zabawy, czas jakiejś takiej większej beztroski. Oczywiście to zależy od Was. Niektórzy pewnie tak zrobią, inni będą się zastanawiać. Na pewno jest do tego zachęta. Tyle ode mnie na lipiec dla tych, którzy właśnie wyjeżdżają, udają się w podróż, bo wielu z Was to zrobi w tym maku. Życzę udanej i bezpiecznej podróży. Dla tych, którzy właśnie zdecydują się na wprowadzenie więcej zabawy i spontaniczności w swoje życie, to również życzę dobrej zabawy. No a dla tych, którzy będą tutaj podejmować właśnie działanie celem zmiany tej percepcji i dotarciu do swoich prawdziwych przekonań, również trzymam kciuki, jak najbardziej jest to możliwe, również w lipcu, w Wisielcu. Jakiś taki właśnie większy dystans do tego, co myślicie o sobie, o innych i o świecie. Jak najbardziej jest to możliwe. Trzymam kciuki i pozdrawiam. Wszystkiego dobrego na lipiec i słyszymy się w następnych czytaniach. Cześć.